Cześć! Prowadzisz biznes online w pojedynkę? Chcesz rozwijać się szybciej lub realizować nowe, ciekawe projekty, ale aby z nimi ruszyć, musisz uwolnić nowe pokłady czasu. Tylko skąd wziąć się więcej czasu? Doby nie rozciągniesz. Ale możesz rozpocząć współpracę z wirtualną asystentką. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci sposoby na sprawdzenie, czy to już jest ten moment w Twoim biznesie, w którym potrzebujesz wirtualną asystentkę. Jestem Agnieszka Pojda z worqAssist, a to jest piąty odcinek Biznes Vloga. Zapraszam. Ten odcinek będzie dla Ciebie idealny, gdy już działasz w swoim biznesie online i chcesz go rozwijać oraz skalować. A z tyłu głowy ciągle masz jedno pytanie. Czy potrzebuję wirtualnej asystentki? Dzisiaj to sprawdzisz. Koniecznie oglądaj dalej, bo na samym końcu tego odcinka będę mieć dla Ciebie coś specjalnego. Każdy z nas choć raz na jakiś czas potrzebuje pomocy. Tak samo jak w życiu, tak samo jest w naszej pracy, w naszych biznesach. Zawsze możesz poprosić o pomoc. Pamiętaj o tym. Możliwe, że masz ciekawy naprawdę pomysł na jakiś produkt, na jakąś akcję, na kampanię w swoim biznesie online, którą chcesz zrealizować, a która znacząco może wpłynąć na rozwój Twojego biznesu, ale ciągle odkładasz go na później, bo nie masz czasu. Taka sytuacja często spotyka właścicieli małych firm, influencerów, zapracowanych jakichś specjalistów, ekspertów, którzy prowadzą swój biznes, ale mają w nim bardzo dużo zadań, które realizują samodzielnie. Niestety, często nie robisz nic, żeby go zrealizować, te pomysły, te projekty, także w swoim biznesie, bo notorycznie łapiesz się na tym, że nie wyrabiasz się z bieżącymi zadaniami, a w swoim biznesie jesteś CEO, działem marketingowym, działem kreatywnym, copywriterem, grafikiem, księgową, hostem różnych wydarzeń online, na przykład webinarów, live'ów, szkoleń online, a ciągle między tymi wszystkimi zadaniami tworzysz jeszcze najważniejszą przecież w swoim biznesie merytorykę. To naprawdę bywa męczące. Dlatego czemu by nie mieć dodatkowej pary rąk do klikania w swoim biznesie? Czy potrzebuję wirtualną asystentkę? Odpowiedź na to pytanie wcale nie jest taka prosta, jak się wydaje. Najbardziej oczywistą odpowiedzią jest to, że jeżeli czujesz się przepracowana, przepracowany, przytłoczona, przytłoczony ilością zadań, jakie sobie narzucasz do realizacji w swoim biznesie online, to wirtualna asystentka może być świetnym i odciążającym Cię dodatkiem. Możesz zwiększyć wydajność swojej codziennej pracy i sprawić, by to ktoś inny przyjmował część Twoich zadań i obowiązków do wykonania. A może jesteś w zupełnie innym miejscu.
Może jeszcze nie wiesz, że potrzebujesz wirtualnej asystentki, ale podświadomie coś Cię przyciąga na strony www biznesów takich jak na przykład właśnie worqAssist i profili różnych innych wirtualnych asystentek. Rozwijasz swój biznes online samodzielnie? Prawdopodobnie wszystko w swojej firmie od momentu jej założenia robisz samodzielnie. Po miesiącach lub nawet latach samodzielnej pracy to wszystko może być naprawdę ciężkie do uświadomienia sobie, że i przyznania przed samym sobą, że można i trzeba po prostu zacząć delegować pewne zadania innym. W tym miejscu przyznam Ci się, że doskonale Cię rozumiem. Od 2018 roku działam jako wirtualna asystentka, a niecałe 2 lata po założeniu oficjalnym firmy zatrudniałam już pierwszą osobę w moim zespole. Doskonale wiem, jak to jest spać przez kilka lat po 2 godziny na dobę, tak aby zdążyć z oddaniem wszystkich projektów klientom. A uwierz mi, oddaję każdy projekt na czas i deadline jest dla mnie najważniejszy. Wiem też doskonale, jak to jest spędzić ciągiem 17 godzin non-stop przed komputerem, dzień przed urlopem, po to, aby oddać wszystko klientom dużo wcześniej, wszystkie zadania, wszystkie projekty, a potem na drugi dzień, zamiast jechać na urlop, paść i przechorować całe wakacje. Dlatego, jeśli pracujesz w pojedynkę w swoim biznesie, zastanów się teraz, po co to w ogóle robisz? Czy nie po to, żeby mieć środki finansowe na fajny dom, na wyjście do restauracji, kiedy tylko chcesz, na to, żeby być w domu ze swoimi dziećmi, to właśnie z domu pracować, aby nie mieć po prostu problemów, gdy musisz być w 100% na ich wyłączność. Jeśli Twoja praca to coś, co ogromnie lubisz, z drugiej strony, tak to rozpatrując wszystko, to czasem można po prostu się zagubić i spędzać dnie i noce i zapominając przy tej pracy o śnie i jedzeniu. Także to przerabiałam. Jeśli tak masz, to uwaga, zatrzymaj się. Zatrzymaj się i zastanów się, jak chcesz, żeby wyglądało Twoje życie i Twoja praca i Twój biznes. Czy właśnie tak? Chcesz cały czas czuć się zmęczona, zmęczony, ale jednocześnie wymagać od siebie nie odpoczynku, a tego, że o 22 w piątek jeszcze usiądziesz przed komputerem i odpowiesz na te 20 maili, które akurat po południu wpadły w skrzynkę? Przecież wirtualna asystentka może za Ciebie zrobić to zadanie i to w takich normalnych godzinach, między 9 a 17. Zastanów się nad tym. Wirtualna asystentka może być także dla Ciebie takim wsparciem w tworzeniu Twojego biznesu online i realizować razem z Tobą wiele cudownych pomysłów, a także wiele Ci podpowiedzieć swoim doświadczeniem i tak dalej. W worqAssist nie jesteśmy tylko wirtualnymi asystentkami. Mamy duże doświadczenie w różnego rodzaju kampaniach sprzedażowych, akcjach, działaniach w biznesach online, które pomagają, realnie pomagają naszym klientom rozwijać ich biznesy i zarabiać naprawdę dobre pieniądze.
Znamy także mnóstwo różnych profesjonalnych programów, które na przykład Ty, współpracując z nami, nie musisz już inwestować. Także po prostu oszczędzasz na tym i dużo zyskujesz. Jakie zadania chcesz delegować wirtualnej asystentce? Jeśli już zastanawiasz się nad współpracą z wirtualną asystentką, to spójrz na swoje zadania i swoją codzienną pracę firmy. Czy są tutaj jakieś zadania, konkretne obszary, w których naprawdę potrzebujesz pomocy? Na przykład możesz mieć potrzebę delegowania zadań związanych z obsługą poczty e-mail, zarządzaniem sklepem internetowym, na przykład opartym o WooCommerce, Shoper czy Shopify, odpowiadanie na zgłoszenia klientów poprzez formularz kontaktowy, zarządzanie mediami społecznościowymi, w tym tworzenie harmonogramu treści, pisaniu treści do opisów postów na Facebooka, Instagrama, Pinterest, Reelsy i relacji na Instagramie, TikToku, wsparcie w przygotowaniu webinaru, zbudowanie strony zapisów z podziękowaniem, ustawienie wiadomości w systemie do wysyłki newslettera i wielu innych zadań wokół webinarów. Pomoc w przygotowaniu e-booka lub książki, redakcja, korekta, skład, promocja i sprzedaż, budowa i obsługa platformy swoim kursem online, inne zadania administracyjne i techniczne, które są dla Ciebie zbyt czasochłonne. Co tak naprawdę robisz ze swoim czasem? Czasami dobrze jest się przyjrzeć swoim głównym pożeraczom czasu, czyli takim zadaniom, na których spędzasz najwięcej właśnie tego czasu. I tutaj, jeśli spędzasz zbyt dużo czasu na przykład na działalności, na działaniach związanych z newsletterem, z jego wysyłką, przygotowaniem czy z social mediami, to wirtualna asystentka może Ci pomóc i przejąć część tych obowiązków od Ciebie. Możesz także przyjrzeć się takim zadaniom, których po prostu nie lubisz, których na przykład bardzo się źle czujesz i na przykład nie chcesz się ich uczyć albo po prostu nie chcesz ich realizować w swoim biznesie. Na przykład możesz pisać genialne posty, genialne treści do postów na Instagram, ale nie lubisz robić grafik, nie lubisz planować tych postów. I tutaj wirtualna asystentka może to wszystko dla Ciebie zrobić. Możesz także na przykład pociąć różne zadania na konkretne etapy i realizować tylko wybrane etapy. Na przykład tworzyć merytorykę do e-booka, a ktoś inny zrobi redakcję, korektę, złoży tego e-booka na przykład w bezpłatnej kanwie czy płatnej i to zadanie i projekt zostanie wtedy szybciej zrealizowany. Ostatecznie, jeśli masz konkretną listę rutynowych zadań, do wykonywania których potrzebujesz kogoś innego, oznacza to, że jesteś gotowa, gotowy na to, żeby rozpocząć współpracę z wirtualną asystentką. Jak sprawdzisz, czy potrzebujesz już teraz wirtualną asystentkę? Przygotowałam dla Ciebie szybki i łatwy do uzupełnienia interaktywny quiz, który pomoże Ci znaleźć odpowiedź na to pytanie, czy potrzebujesz już wirtualną asystentkę. Uzupełnienie tego quizu zajmie Ci dosłownie kilka minut, a nie ma żadnego limitu czasu, czyli spokojnie, w swoim tempie możesz się zastanowić nad pytaniami i odpowiedzieć.
Wynik tego quizu wskaże Ci, czy to już ten moment w Twoim biznesie online, w którym jesteś gotowa, gotowy na rozpoczęcie współpracy z wirtualną asystentką. W opisie tego wideo zostawiam link do quizu. Koniecznie go uzupełnij. W piątym odcinku Biznes Vloga chcę Ci polecić książkę Joanny Wrycza-Bekier Magia słów. Jak pisać teksty, które porwą tłumy. Książka jest naprawdę genialna, bo pokazuje taki fajny sposób, jak pisać skuteczne teksty. A ja osobiście wracam notorycznie do jednego z jej rozdziałów, mianowicie o klątwie wiedzy. To jest rozdział 8. Uwolnij się od klątwy wiedzy. Więc to jest ciekawe, tym bardziej, że ja rozpatruję ten rozdział nie tylko pod kątem tekstów, bo w ramach tego rozdziału przeczytam tutaj ze spisu treści, co zakładasz pisząc tekst, trzymaj się tematu, zwolnij, wyjaśnij obrazowo, podaj przykład. Ale czy specjaliści się nie obrażą? To wszystko to są tylko, wiesz, hasła teoretycznie z tej książki, ale praktycznie odnoszą się do wielu dziedzin. I to jest niesamowite, bo nie tylko co do tekstów z tego rozdziału możesz coś wyciągnąć, ale do zastosowania także w innych różnych dziedzinach, na przykład pisząc e-booka, albo nagrywając kurs online, albo takiego vloga, albo cokolwiek innego publikując w swoich social mediach i w swoim planie kontentowym. Także książkę polecam, link do niej zostawiam w opisie tego wideo. I to wszystko w tym odcinku. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, to koniecznie zostaw lajka, subskrypcję, komentarz z wynikiem swojego quizu, bo ciekawa jestem, czy go uzupełniłaś, uzupełniłeś. Także daj znać w komentarzu, co Ci wyszło. Jeżeli masz jakieś pytania o współpracę z wirtualną asystentką, pisz do mnie na kontakt@worqassist.com. Ten adres mailowy także znajdziesz w opisie tego wideo. A tymczasem dziękuję Ci za oglądanie tego odcinka do końca. Zapraszam Cię do quizu i do zobaczenia za tydzień w poniedziałek o 18:00 w kolejnym odcinku Biznes Vloga. Dzięki za dzisiaj. Cześć!